I find a way to block it. I go la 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 la.
Witam w kolejnym odcinku. No, dzisiaj, jak sam tytuł wskazuje na to, najpierw sprawdzę łaźnię, a potem porządki w depozycie. Powywalam, kurde, to co mi niepotrzebne, bo event będzie niedługo. Żeby po prostu mieć miejsce na eventowe rzeczy. Tak? Raczej tak. Dobra, jeszcze sobie przesunąć mikrofon trochę. No, te łapki za 800 kupiłem, a są już za 800, no proszę bardzo. Ktoś odwiązał i mu się chyba nie opłacało, bo za 900 nikt nie chciał kupić. No i teraz sobie porządki trzeba porobić. Kurde, no sporo mam tych takich śmieci. Najpierw chyba od tego bym zaczął. Co tu mam takiego? No tu sobie zostawiam na pewno. Maga, no nie wiem, czy bym robił. Aczkolwiek mam trochę rzeczy na maga. To bym niby mógł wywalić, ale nie wiem. To na pewno wywalę. Niby jest tytana, ale mi niepotrzebne. Nie wiem, czy maskotek nie wywalić też w pizdu. O, to tu sobie przełożę. Nie, bo tu mam zombiaka, to jednak nie. Pala raczej już nie będę robił. To mogę spokojnie powywalać te itemki za PH. Sunie. No i co tu? Te strzały, nie wiem. Te bym zostawił na pewno, bo to są eventowe i fajna pamiątka, nie? 2015. Te bym mógł sprzedać. Utuni, tak? Czy to nie są związane? Nie są związane z właścicielem. Dziwne. To bym mógł na aukcję wystawić. To chyba zostawiam. Za to da się błogo zdobyć z gwiazdki, to zostawiam. To mi też niepotrzebne, to jest mało warte i tak. Wiecie, takie rzeczy eventowe, żeby pozostawiać najbardziej potrzebne, a takie mniej potrzebne to raczej powywalać. Tu też takie fajne tarcze mam. Czemu ja dwa młotki na 90 miałem? O Boże. Ja to jestem, nie? To też mi nie będzie potrzebne. To też nie. Dużo mam tych zapycha rzeczy, strasznie mi zasypiają, jak widzicie.
To jeszcze pozostawiam sobie tamto. A to nie, to też jest eventowe. To zostawię. To też zostawiam. To nie wiem, czy by mi było potrzebne na 131. No może jakbym przebił kiedyś tego tanca, chociaż nie wiem. To zostawiam jeszcze, bo nie wiem, czy wojownika bym nie robił. Chociaż woja chyba bym nie robił, więc... A to nie wiem, czy jest jakoś specjalnie drogie. Chyba nie. Albo nie, zostawiam. Albo chuj nie. No trudno się zdecydować, nie? Tu jeszcze mam na wojownika, to się pewnie przyda, bym musiał przełożyć. No i jakoś sensownie by trzeba to poukładać. Co tu mam? Od łuków do tych, do broni, nie? Najpierw bym poukładał levelowo, tak powiem, tarczę na początku, żeby to fajnie jakoś wyglądało i nie było burdelu w tym oto depozycie. Tu jest na 100. Dobra. W sumie nie ma jakiejś wielkiej różnicy, bo tych tarcz mam naprawdę mało. I to też może być niby. Trochę w złym miejscu zacząłem to układać. Bo widzicie, że ten. Tu się cenzura da. <laughs> I tak, co tu mam jeszcze? To mi niby nie jest za bardzo potrzebne. I to też nie jest jakoś specjalnie drogie. Tak? To miałem zostawić. To się po prostu wywali. Coś tu jakieś mam tarcze. Coś tu czegoś przełożyłem niechcący źle? Nie. Więc dobrze. No kurde, długi ten odcinek chyba będzie, jak tak w takim tempie będzie. O, tej choinki to bym nie chciał. Nie jest zbyt fajne. Bo mam dużo tych stroi tu. Specjalnie do depo waliłem. No i co teraz? By się przydało te bronie uporządkować jakoś. Jednorękie i takie tam dalej. Na paladyna, nie paladyna.
Na magów chyba mam mało, to bym mógł w tym rzędzie ułożyć. 120. No na magów nie mam za dużo tego. Z tego co widzę. O, tu jest jeszcze na maga. No nie masz na maga, dobra. Kurde, długi ten odcinek chyba będzie jak takie coś. Nie wiem od czego zacząć, przyznam się szczerze. O, na wojownika poukładam. Chociaż nie wiem, czy to mi będzie potrzebne, bo to jest tanie. Bardzo. To jeszcze bym zostawił, bo to trochę chyba chodzi. To jest, nie jest nawoja. Te łuki też podzielać bym musiał. O, tu jest namaga jeszcze. To jest nawoja. To też i to. No, coraz więcej miejsca się robi i trochę ładniej to wygląda. Teraz napala bym poukładał. Napala. No napala mam sporo tego. Chociaż nie wiem po co, jak taki... A bo to do ekspienia miałem mieć. Chociaż dwuręka do ekspienia to chyba nie bardzo, co? Też niepotrzebnie kupiłem. Już mi się więcej miejsca. O, i to jest fajny też eventowy łuczek. Na łowce tu mam jakieś... A to jest słabe dosyć, to też sprzedam. Na tropa to zostawiam, bo nie wiem, czy bym nie robił tropiciela. Co jest do grypy, mnie dodał ktoś. Chyba go po Janie Pawliło całkiem. Tu są napala. Chociaż napala to nie wiem, tu układam. Mało też tego jest. Na paladyna. Najwięcej mam chyba tego na łowcę i tanca, tak mi się wydaje. To też niepotrzebnie kupiłem, zajmuje mi miejsce. Tancerza na pewno na tym levelu nie będę miał. Bo to niechcący kupiłem, nie?
Tancerz, tancerz, tancerz. Na tancerza, no dużo mam tego. Na 140. Nie wiem, czemu na 140 kupiłem właściwie. Tu zostawiam. O, na 150 mam. Na setny. Ulala. Nie chce mi się tak levelowo układać, wiecie. Bo to tego mam trochę sporo na tancerza. O, jeszcze tu jest na wojownika, halo. A to też od błyskawic mam, to fajnie, przydatne będzie pewnie. Na nowych umkach. Jakbym wbijał jakiś większy level. Coś tu jeszcze na tanca? Nic? No nie wiem. Co by tam jeszcze... U, już ponad 10 minut. Na tropa to bym mógł nawet w tym rzędzie pokładać. Od błyskawic tropiciel to zostawiam, bo może mi się przydać. Też na nowych umkach, jakbym robił tropiciela. To jest na łowcę. Tu na tropiciela eventowe, chociaż to jest niezwiązane. To bym mógł to nawet sprzedać. Tak od biedy ujdzie, nie? Tu na tropiciela. Na łowcę. To chyba też mi nie będzie potrzebne, ale dobra. I tu strzały pozostawiam. No, w sumie jakoś to poszło, nie? I tu lego budki mam. Nie wiem, czy to wywali, czy nie. Dobra. Tu dam. Taki zakącik do robienia zbroi. <laughs> O, masakra. O panie luju. Ile tego do wywalenia zostało wzięte. Dobra, te strzały mógłbym odłożyć. Położyłem je? Tu są. Dobra. No, jak widzicie, dużo tego mam w depozycie. Od luja. 2014. To jest chyba lepsze nawet. Chociaż nie wiem, na łowcę.
Te kamyki bym mógł sobie przełożyć już. Mógł. I kurde, już zasyfione. Dobra. No, teraz jakoś ładniej trochę wygląda. Jest trochę więcej miejsca. Aczkolwiek i tak nie jest zbyt dobrze, chociaż te łapki też wywalam. Mimo że mam mało takich. No tego mi się już nie chce za bardzo porządkować, bo jest jakoś w miarę ogarnięte. Poukładany do zbroi, jak widzicie. No, to by było na tyle, no <laughs> długi odcinek. Taki trochę, kurde, męczące to układanie, nie? Nie chciało mi się trochę za bardzo. Dobra. Jeszcze pozdrowionka. Teschara Meddar, pozdrawiam. A Erle pozdrawiam też. Młody Maxi, Proroczy, Ognista Fujara, no fajny nick, polecam. Tripen, pozdrawiam. Hanaro, Klanowicza i Gufarda pozdrawiam. No to by było na tyle. No i do usłyszenia, do następnego odcinka, a jutro pewnie będzie następny. No, cześć.